W tym filmie, widzowie, wszedłem na swój serwer boxpvp na drugim koncie, gdzie bez jakichkolwiek pieniędzy i udogodnień wbijamy jak największego seta i oczywiście topkę. Udało mi się ulepszyć znacząco kill-off, no i dużo powiedziałem o aktualizacji, która już się dzisiaj pojawi. Wleciał konkurs na rangi M V I P, zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick z Minecrafta. czterysta łapek w górę do końca dzisiejszego dnia, już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. No witam serdecznie, dawno nie było, a dzisiaj robimy odcineczek z mojego serwera boxpvp BankMC i nie bez powodu, mianowicie będzie aktualizacja, dokładnie dzisiaj, jak to widzicie, albo jeśli oglądacie w sobotę, no to już jest i warto jest zacząć rozgrywkę. Mianowicie aktualnie sety dwudziestki piątki są, a ostatnio jak grałem na swoim koncie, na którym gram bez wydawania pieniędzy ani nic, no to mam seta dwunastkę, no to bardzo słabo to wygląda, a po aktualizacji będą już trzydziestki, więc kurczę, trzeba zacząć, trzeba się ogarnąć i trzeba coś tutaj ulepszyć. Mianowicie wydaje mi się, że pójdziemy w ulepszanie kilofu. Motyka jest takim itemem, który jest najbardziej potrzebny, no bo tutaj on jest potrzebny do kopania światłogrzybu, za który ma się najwięcej pieniędzy, ale ja sobie pomyślałem, że w sumie kwarc. Kwarc będzie fajny pod tym względem, że do kwarcu trzeba tylko cztery sztuki, żeby zrobić jeden blok, a jeden blok kwarcu jest po prostu drogi, więc no tak to wygląda. Losujemy rangi M V I P, więc warto jest tam wziąć udział, wiadomo, jak tak wstępnie powiedziałem. I najważniejsze jest to, że aktualnie ja nie mam rangi V I P, ale jest komenda ukośnik odbierz V I P-a i każdy z was, kto sobie ją wpisze, może odebrać rangę V I P. Ja odebrałem i jeśli braliście ją wcześniej na przykład, bo graliście już na serwerze, no to przez ten weekend zostanie ta y, komenda zrestartowana i będzie można sobie z niej skorzystać jeszcze raz. Plus dodatkowo, jeśli kupujecie na przykład doładowania w item shopie na slash item shop tutaj do swojego portfela, no to jest dwadzieścia procent więcej przez cały weekend, więc fajna okazja, żeby, nie wiem, sobie doładować portfel, no bo będą inne tryby, wszystko, a te pieniądze wam zostaną na przykład na kolejne tryby, które będą startować na e, banku, więc na przykład doładujesz sobie za sto złotych, no to dostaniesz sto dwadzieścia. No wydaje mi się, że rozumiecie, o co chodzi. Pod koniec filmu wam pokażę, jakie będą nowości w ogóle na e, serwerze. No ale dobra, najważniejsze jest to, że musimy sobie naprawić ten kill-off. Mamy repaira poprzez darmowego V I P-a, którego sobie odebrałem i lecimy z po prostu e, kill-offem jak najwyżej. Mamy czternastkę, muszę zobaczyć, jak to wygląda na piętnastkę. Mam siedemdziesiąt tysięcy, więc teoretycznie nie powinno e, iść to bardzo słabo. Plus będzie też event na serwerze dotyczący e, darmowych rank i wszystkiego, tylko no wytłumaczę wam to troszeczkę później, dobra? Więc potrzebujemy te ogniste kule, slash sklep, szybciuteńko, ze staka sobie ich kupimy. A, staka nas nie stać, ale dobra, mm, kupimy sobie szesnaście w takim razie, no i nam to wystarczy. piętnastka będzie, wydaje mi się, że nawet na e, siedemnastkę uda nam się przerobić, no na luzie nawet, tak mi się wydaje, no i super, mamy to. I teraz pytanie, jak będzie kasa nam dropiła. Lecimy na kwarc tylko i wyłącznie. Wydaje mi się, że właśnie kwarc pod tym względem, jak powiedziałem, jest najbardziej opłacalny, a żeby sobie do kwarcu zjechać, trzeba wejść w te y, tunele tutaj, tu są największe y, złoża tego właśnie kwarcu, tylko czekajcie, mam siedemnastkę, czy już debris kopię na strzała? Kurczę, no niby kopię go na strzała, tylko te pojedyncze sztuki, niestety bloków jeszcze nie, za słaby mam kill-off na to, wydaje mi się, że od dwudziestki by to działało na pewno, ale dobra, no zobaczmy sobie tutaj, mamy duży taki generator kwarcu, ile pieniędzy dostanę, dobra, on jest troszeczkę już zaczę, e, naruszony, ale no czy takie trzydzieści koła będę miał z tego, czy wydaje mi się, że jeszcze więcej?
trzydzieści koła to właśnie w tym momencie mi stuknie, ponad trzydzieści już mamy, dobra, więc jednak nie jest tak źle. A jeszcze dzisiaj no będzie boost ekonomii wszystkiego, więc byłoby mi na pewno o wiele łatwiej z tym wszystkim. Ale ja mam taki pomysł, że w sumie sobie tak posiedzę i pokopię do dwustu tysięcy może. Nie zajęłoby mi to na pewno długo, tylko chciałem znaleźć taki generator, który nie jest wykopany. No ludzie cały czas tu też siedzą i kopią, mimo że jest wczesna godzina, bo jest no kurczę dziesiąta rano, no to i tak te generatory są już kwarcu wszystkie wykopane, ajajaj. Wykopałem sobie dwieście tysięcy, zastanawiałem się nad tym, czy kurczę tutaj na rynku bym e, nie miał czegoś lepszego do znalezienia za tą kwotę. No i widzę, że na przykład e, kilo, który chciałem wcześniej, e, osiemnastkę, kosztuje osiemdziesiąt koła na przykład, więc e, wydaje mi się, że opłacałoby się bardziej po prostu e, kupić to na rynku, ale szukam też, czy może jakaś dwudziestka dwójka, trójka byłoby kilofa. Niestety nie, wszystko co jest jakby droższe i lepsze, no to są to już te e, motyki, które szczerze cenowo też nie wypadają jakoś nie wiadomo jak drogo, bo zdaję sobie z tego sprawę, że jednak no na motyce zarabia się najwięcej. Najlepsza możliwa motyka do zdobycia za, dwa, za osiem milionów jest. Kurczę, powiem wam, że patrząc na to, że wykopałem dwieście tysięcy w dosłownie dwie trzy minutki, no to nie wydaje się to jakoś szczególnie y, dużo. Chciałbym sobie też pójść wykopać ten światłogrzyb na swojej motyce szesnastej, tylko y, może być jeden bardzo y, ważny problem, mianowicie jedyne złoża światłogrzybu są na strefie bez elytr, no gdzie tutaj jak widzicie no całkiem spory ruch jest, chyba że jakoś tak bym y, przenikł niezauważony. O, może w ten sposób, fajnie. I bym sobie kopał gdzieś w tym miejscu i zobaczył, ile to na motyce, no kurczę, mimo wszystko najsłabszej bym zdobył pieniędzy. Dobra, już to nawet nie muszę kopać, wykopując dosłownie parę bloków widać różnicę, że jednak kwarc bardziej się opłaca, więc raczej idziemy na razie tylko i wyłącznie w kilof. Ta motyka, no to może jakkolwiek później czy coś. Chociaż w sumie pamiętam, że no niestety odbierałem nagrodę na Discordzie, ale jak wy będziecie zaczynać czy coś, to pamiętajcie, odbierzcie sobie za dołączenie na Discorda klucz do Lege skrzynki, która no mocno wam pomoże i wstrzymajcie się do, do osiemnastej, jeśli zrobicie to wcześniej, no bo no będą nowe itemy w skrzynkach, więc tym bardziej się opłaca i daily nagroda jest do odebrania oczywiście. I dostaliśmy dwie ogniste kule. Kurde, też w sumie mogłem się wstrzymać, bo no po aktualizacji też ta daily nagroda będzie ulepszona troszeczkę. Ale no cóż, za te dwieście dwadzieścia sześć tysięcy, które mamy, możemy sobie przerobić ten kilo. Wydaje mi się, że na dziewiętnastkę może nie, ale osiemnastkę no to na sto procent nam się uda. No osiemnastkę mamy i nie, dziewiętnastkę też sobie przerobimy, więc z tym nie ma problemu. No i potem będzie chyba pół miliona aż trzeba, tak, jeden kryształowy, yy, kryształ nieba jeden za yy, pięćset tysięcy, a nie, za dwieście sześćdziesiąt. Ej, no to tak szczerze, nie będzie z tym żadnego problemu, naprawdę te pieniądze całkiem fajnie idą. Tak szczerze też zapomniałem o bardzo jednej ważnej rzeczy, mianowicie no odebraliśmy tego darmowego V I P a sobie za darmo, no i kurczę, darmowy V I P równa się darmowy kit, tak, więc musimy sobie odebrać tego kita. Mogę w sumie usunąć sobie wszystkie przedmioty, bo tego tak naprawdę no nie potrzebuję z właśnie z tych wcześniejszego seta, więc to usuwamy.
E, specjalne odłamki puzli oddamy sobie do Bonifacego. Można sobie to zawsze oddać. Pojawiliśmy się pięknie na samej górze. sto, jeszcze tysiąc odłamków, kurczę, i będzie darmowy turbo drop dla serwera, więc bardzo spoko. No i poprzez tego kita dostajemy całego seta czternastkę. No to o wiele lepiej niż miałem wcześniej, no i nawet z mieczem jest wyżej, no bo wcześniej miałem trzynastkę, teraz czternastka, no to bardzo, ależ to bardzo e, fajnie. No i co? czterysta tysięcy mam, e, nie wykopałem sobie jakoś zbyt dużo, bo powiem wam, że już czuć to, że będzie event i nowa aktualizacja, bo graczy jest całkiem sporo, a jest tylko jeden channel odpalony. W sensie sporo, zależy co dla kogo jest sporo, no bo osiemdziesiąt osób na trybie boxpvp samym na jednym C H, no to całkiem sporo, o dziesiątej rano. Interesują mnie e, części seta i chciałbym zobaczyć sobie chociaż albo broń, za ile można znaleźć jakąś perełkę. dwudziestka trójka za dwa miliony tylko, ej, no to tak szczerze, moglibyśmy się fajnie tutaj coś kupić, ale widzę, że tutaj jest chyba jakiś styl czterysta tysięcy za motykę dwudziestkę jedynkę. Wiem, że mówiłem o tej motyce, że nie będę jej używał, ale no y, sobie kupiłem, no to ją teraz przetestujemy jeszcze raz. Ale jeszcze jedna bardzo kwestia, którą chciałem zobaczyć, to ile kosztuje odłamek perku. E, najtańszy kosztuje jakieś trzysta sześćdziesiąt tysięcy, jeden odłamek trzysta sześćdziesiąt tysięcy i aż mnie kusi, żeby sobie doładować, no bo na slash is e, trzy odłamki kosztują złotówkę, czyli za złotówkę miałbym milion kasy na serwerze i to byłoby całkiem, kurczę, sporo. Jeśli coś mówiłem wcześniej, że to kwarc jest tym surowcem, który najbardziej się opłaca, to opłaca się, ale na samym początku jak cię nie stać na motykę. Teraz się e, właśnie przerzuciłem tylko na ten światłogrzyb, kopię sobie tak w ukryciu, e, żeby nie było widać, że tu jestem, wiecie, nie ruszam tej pierwszej ścianki. No i powiem wam tak, no dosłownie y, chwila, parę minut kopania, trzysta tysięcy na moim koncie i sami widzicie, że to cały czas, kurczę, y, rośnie jak kopię i to rośnie w całkiem fajnym tempem. E, plan jest prosty, musimy zdobyć e, dzisiaj cały ekwipunek, minimum dwadzieścia, dwadzieścia jeden może, e, licząc na to, że jedna część typu mieczyk dwieście pięćdziesiąt tyśków kosztuje, no to potrzebuję no z milion zarobić na to, żeby zdobyć całego seta dwadzieścia i pójdziemy się z tym ekwipunkiem bić i zobaczymy, czy uda nam się kogoś zabić. Raczej nam się uda, bo y, wiem, że y, ostatnio zwiralował mi się y, short y, o tym, jak mówię, że jest darmowa ranga V I P i dużo ludzi właśnie wbiło i biega sobie w tym y, Kit V I P-ie. No to jak zrobimy troszeczkę lepszego seta niż Kit V I P, no to na pewno będziemy mogli im spuścić całkiem spory łomot. czterysta osiemdziesiąt tysięcy na moim koncie, idziemy do Kowala, przemieniamy sobie seta na e, diamentowego i zobaczymy, czy e, uda nam się za te pieniądze przerobić całego seta właśnie na dwudziestkę. Wydaje mi się, że na pewno nie, ale na taką dziewiętnastkę chociaż, kurczę, byłoby naprawdę fajnie, bo nie ukrywam, że chciałbym się e, pójść już e, bić mniej więcej i do tego mimo wszystko no potrzebujemy całkiem dobrego seta. Kurde, ja sobie tutaj poprzerabiałem wszystko, a my tutaj jeszcze potrzebujemy e, tą wcześniejszą walutę. Okej, dobra, więc chyba nie będzie aż tak źle. Tak mi się przynajmniej wydaje. A nie, bo tu jest czternastka, Jezu, jestem idiotą. Dobra, piętnastka wjeżdża ładnie. Szesnastka też, bez najmniejszego problemu. Siedemnastka już po cztery sztuki trzeba e, wszystkiego. Okej, okej, na luzie mamy. Osiemnasteczka, No i na dziewiętnastkę całą nam y, troszeczkę zabrakło, ale powiem wam, że niedużo, niedużo. Potrzebuję tylko jeszcze dwanaście tych ognistych kul, żeby mieć całego seta dziewiętnaście. No i dobra, zrobimy tak, że tego seta dziewiętnaście sobie już zostawimy. Niech będzie dziewiętnastka, a pójdziemy z mieczem, tak bardziej na e, dwudziestkę, dwudziestkę jedynkę. Zresztą jedynkę może być ciężko, chociaż zobaczymy. Widzę, że ludzie pytają, gdzie kupić fajerwerki. Jakby ktoś się pytał i zastanawiał, no to na luzie, tutaj w przydatnych i nie ma itemów normalnie, tylko macie od razu cały y, shulker z fajerwerkami. Jest podpisany shulker z fajerwerkami, kosztuje tylko cztery złote monety, więc naprawdę prawie że nic i macie e, wszystko tak ładnie w dużej ilości, żeby nie było jakieś kupowanie pojedynczych sztuk czy coś, bez sensu totalnie. Top jeden osoba na serwerze siedemdziesiąt milionów ma, całkiem sporo. No i wykopałem wystarczającą ilość pieniędzy tak naprawdę do tego, żeby przerobić sobie mieczyk na dwudziestkę, ale coś mi tak podkusiło, żebym sprawdził rynek i zobaczyć to, co udało mi się y, znaleźć. Mianowicie daję sobie tutaj kategorię miecze od najdroższych i gdzieś tutaj było... Okej, to nie jest od najdroższych. Dobra, ale nieważne, jest miecz dwadzieścia jeden za trzysta sześćdziesiąt tysięcy tylko, więc bierzemy sobie go i mamy go. Pamiętajcie, że jak kupicie, no to tutaj musicie odebrać. I miecz dwadzieścia jeden za trzysta sześćdziesiąt koła, to jest tak tanio, bo jeśli bym chciał sobie go przerobić normalnie u villagera, to by mnie to kosztowały dwa kryształy nieba, więc już pięćset tysięcy, a plus musiałbym przerobić ten mieczyk jeszcze na tą e, dwudziestkę, mimo wszystko, nie? No to wydaje mi się, że bardzo spoko wynik. No i widzowie, teraz najważniejsze, musimy iść się klepać, tylko chciałbym sobie odłożyć może mój kill off i moją e, motykę, żeby jej nie stracić, no kurczę, e, po co ją stracić, ona jest całkiem droga, no co mogę powiedzieć. I zobaczymy szczerze, czy będzie jakiś damage, czy raczej tego damage'u nie będzie. Trzeba pamiętać o tym, że mimo wszystko ja nie mam perku siły ani nic. Edycja trwa tutaj prawie pięćdziesiąt dni, więc ludzie są już mocno wystakowani, co niektórzy, no bo wiadomo, niektórzy też dopiero zaczynają. I właśnie na tych, co zaczynają, będę chciał się najbardziej skupić, bo mając takiego seta, no dziewiętnaście osoby z full dwudziestką piątką, z full, z, z full, full, full perkiem siły, no by mnie po prostu zbili w sekundę. Tutaj, kurde, na trzy hity mu prawie całe te H P zdjąłem. Jest, zabiliśmy za plus czterdzieści siedem, ale miał itemy dziewiątki, czyli yy, najbardziej podstawowe przedmioty chyba jakie się dostaje, ale kurczę, no kill wpadł. Dostaliśmy też odłamek puzli. Ej, szczerze nie spodziewałem się, że aż tak szybko to zrobię, no bo nawet po moim spędzonym czasie na y, serwerze widzicie, ile mi tak naprawdę wszystko zajęło y, zdobycie y, tutaj, bo tak naprawdę te dwadzieścia dwie godziny, które mam, no to ja spędziłem na strefie A F, y, testując ją, co się dostanie, no bo y, tam są fajne klucze, do, po prostu za, za stanie na A F-ku się dostaje, dlatego tak to przetestowałem i widzę, że ludzie mnie poznali na koncie Kibi sześć sześć. No witam serdecznie, nie? Wszystkich. Bardzo mi się marzy to, żeby y, wbić dwa tysiące rankingu, żeby wbić ten prestiż, który byłby tak przy niku ładnie, jedna gwiazdeczka, no fajnie by to naprawdę wyglądało, ale no troszeczkę mi to zajmie, no i na pewno muszę to zrobić y, przede wszystkim w ciągu dnia, a nie z samego rana, jak faktycznie no wszyscy są w szkole. Tutaj widzę, jakiś ziomal mnie zaatakował i kurczę, nawet wystakowany, nie wiem czy jest, ale nic mi H P Nie zabrał tak szczerze jakoś szczególnie dużo, więc ten secik mój nawet nie taki najgorszy. Jestem też w szoku, bo giga dużo ludzi jest, co nawet nie przerobiło sobie seta na nederytowy, a jednak na nederycie wyglądasz chociaż w jakimś tam minimalnym stopniu na y, mocniejszego. I tutaj prawie ja pierdzielę, dobre zagranie. I mam wrażenie, że to nie wiem, czy to jest jeden klan, czy o co tu chodzi, że nagle tyle osób nie atakuje z wielu stron. I widzę, że ktoś tutaj sobie umarł, ale też set dziewiątka, więc podstawa, który dostajesz za każdym razem na start, jak wejdziesz po prostu na serwer, albo umrzesz, wiadomo o co chodzi. Ale i tak uważam, że udany y, wszystko tutaj było dzisiejszy odcinek. Zdobyliśmy naprawdę fajny ekwipunek, spoko motykę, miecz, naprawdę nie mam co narzekać, tak naprawdę grałem przez godzinę chyba, więc ja teraz wchodzę na swoje główne konto, czyli na kampera i wam pokażę, jak wyglądać będzie aktualizacja i co e, będzie się działo na tym evencie. Po pierwsze, na trybie Kit P V P za każde zabójstwo będziecie mieli trzydzieści procent na to, że powiększycie e, swój drop tokenów mocy. Jak za normalne zabójstwo macie jeden token, no to będziecie mieli po prostu szansę na to, żeby, że zdobędziecie dwa tokeny za jednego killa. Jeśli macie ulepszoną postać, że już dostajecie po dwa tokeny, no to będziecie mieli szansę na zdobycie trzech tokenów. I to będzie przez cały weekend, więc naprawdę idealna okazja na rozpoczęcie rozgrywki. E, wygląda to mocno, po prostu, no mocno to wygląda, bardzo dużo ludzi gra na tym trybie, więc wydaje mi się, że naprawdę fajnie. Ale odcinek był o boxpvp i o boxpvp powiem. Mianowicie z killi po prostu i z kopania i ze skrzyni A W K będziecie mogli e, dostać coś takiego jak eventowy grzybek. U pana grzybka sobie wymieniacie to na klucz do skrzyni eventowej. Skrzynia eventowa na razie wygląda w ten sposób, że jest najlepszy możliwy set, trzydziestka, to jest główka, ale mam taki tekstur pack. E, klucze do wszystkich skrzynek, no totalnie przemocne itemy, no i dlatego warto jest po prostu rozpocząć grę, bo naprawdę nawet skopiąc na strefie e, bezpiecznej albo na awku będziecie stać, no to macie szansę na zdobycie tych przedmiotów, to jest taki e, plusik. Oczywiście e, skrzynie, wszystkie bank boxy, skrzynia zakładów bossa, e, wszystkie skrzynki zostały też ulepszone, boost ekonomii ogromny, no i tak to właśnie będzie wyglądało. Ten event z grzybkiem będzie trwał przez minimum tydzień, w zależności od osób, które będą brały udział, czy jest git, czy nie git, no to będziemy mogli to e, przedłużyć, więc naprawdę jeszcze raz mówię, że idealna okazja na rozpoczęcie gra, e, gry na serwerze Bank M C. Widzimy się już dzisiaj, ja dziękuję za oglądanie tego filmu, wbijaj na serwer oczywiście, elo.